Podczas ostatniej sesji plenarnej w Parlamencie Europejskim miało miejsce kilka naprawdę mocnych wystąpień polskich europosłów i europosłanek. Bardzo mocne wystąpienie zaliczyła na przykład Beata Szydło, która mocno skrytykowała politykę szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen w sprawie przemysłu motoryzacyjnego. Przekłada się to na utratę pracy przez Europejczyków i wynoszeniem się tej branży z Europy, gdyż koszty produkcji stają się zbyt wysokie.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca, Szanowny Panie Komisarzu, Szanowni Państwo. Branża samochodowa w Unii Europejskiej umiera. Ludzie tracą pracę, gospodarka ma problemy. Czy z tej sytuacji, która jest spowodowana decyzjami zapadającymi w ostatnich latach w Unii Europejskiej, w przygotowanych projektach Komisji Europejskiej, podejmowanych tutaj przez Parlament, wyciągane są jakiekolwiek wnioski? Ano są. Pani przewodnicząca von der Leyen zapowiedziała, że ta linia będzie kontynuowana. Co to oznacza? To oznacza, że przemysł będzie miał coraz większe problemy, coraz więcej ludzi straci pracę. Kto na tym zyska? No przede wszystkim zyskają na tym Chińczycy, którzy są bardzo zadowoleni z tego, że mogą wchodzić na rynek europejski ze swoimi produktami.
Była premier wypowiedziała się też w kwestii samochodów elektrycznych, które mają stawać się alternatywą dla tych spalinowych. Wypunktowała też, że dla obywateli Unii Europejskiej to te sprowadzane z Chin są często bardziej atrakcyjne.
Alternatywą dla Europejczyków mają być samochody elektryczne. Tyle tylko, że ludzie nie chcą ich kupować, bo po pierwsze są bardzo drogie, a nawet jeżeli wybierają, to nie te produkowane w Europie, tylko właśnie te produkowane w Chinach, bo są tańsze, bo producenci mówią wyraźnie, że ceny energii w Europie są zbyt wysokie i mają problemy z kosztami produkcji. A tak naprawdę to co zabrano Europejczykom? Europejczykom zabrano przede wszystkim wolność wyboru.
Z kolei najbardziej zaskakującym wystąpieniem z pewnością było to wygłoszone przez europosła Koalicji Obywatelskiej, Bartłomieja Sienkiewicza. Polityk z obozu Donalda Tuska otwarcie skrytykował bowiem Niemców za ich decyzję o wprowadzeniu kontroli na granicach.
Polskie władze dowiedziały się o zamknięciu niemieckich granic w przeddzień wprowadzenia kontroli i to z niemieckich mediów. Już samo to pokazuje ryzyka dla strefy Schengen. To był po prostu pokaz arogancji. Obecny rząd niemiecki nie chce wzmocnienia zewnętrznych granic, a wzmacnia granice wewnętrzne. Ale to tylko przejaw o wiele szerszego zjawiska.
Były minister kultury przestrzegał też Niemców przed konsekwencjami ich działań, a w szczególności przed ucieczką od odpowiedzialności za własne decyzje, co ma niszczyć jedność w Unii.
Zasada, co dobre dla Niemiec, jest dobre dla Europy, już dawno przestała mieć zastosowanie. Przestrzegam przed narodowym egoizmem. Żadne państwo nie jest już na tyle silne, by poradzić sobie z wyzwaniami całego kontynentu. To równie ślepa uliczka, jak uzależnienie surowcowe od Rosji, motoryzacyjne od Chin, czy ucieczka w narodowe granice przed imigracją. Nie uczycie się na własnych błędach, ale chcecie, by inni ponosili ich koszty. To niszczy europejską solidarność. Coraz częściej w Parlamencie Europejskim zadajemy sobie pytanie, kto ukradł Europie Niemcy?
Natomiast europosłanka Konfederacji Anna Bryłka, podobnie zresztą jak Beata Szydło, zrównała z ziemią to, co robi Unia Europejska pod wodzą Ursuli von der Leyen w sprawie elektryków.
Pani Przewodnicząca, Panie Komisarzu! Przemysł samochodowy jest w bardzo trudnej sytuacji. Niski popyt na samochody elektryczne zwiększa straty branży motoryzacyjnej, która wycofuje się z planów całkowitej rezygnacji z produkcji aut spalinowych, tak mocno forsowanych w ostatnich latach przez Unię Europejską. Drastycznie pogorszyły się warunki gospodarcze, wzrosły koszty produkcji, wynikające przede wszystkim z prowadzonej przez Komisję Europejską polityki klimatycznej. Zakaz sprzedaży nowych aut spalinowych od 2035 roku i narzucenie Europejczykom zeroemisyjności w transporcie zderza się właśnie z rzeczywistością, bo problemów w europejskiej motoryzacji przysparzają elektryki, których klienci nie chcą kupować.
Bryłka opisała, jak decyzje europejskich urzędników wypychają przemysł motoryzacyjny poza Europę, gdzie ma szansę się rozwijać.
Całe te zawirowania spowodowane radykalną elektryfikacją transportu, zmianą warunków rynkowych oraz rosnącą konkurencją ze strony producentów z Azji, zwłaszcza z Chin, prowadzą do kryzysu. Dziesiątki tysięcy osób w całej Unii z tego powodu tracą właśnie zatrudnienie. Obserwujemy również proces przesuwania się europejskich innowacyjnych technologii motoryzacyjnych poza Europę. Inwestycje w produkcję są coraz częściej przenoszone za granicę. Przez was, bo wciąż podnosicie koszty ich funkcjonowania. Trudna sytuacja w branży motoryzacyjnej to tylko jeden z przykładów utraty konkurencyjności, o której tak wiele tutaj mówimy. Obecni unijni decydenci zamiast odwrócić te niekorzystne zjawiska, pędzą na ścianę coraz szybciej.
Jeżeli na poważnie chcielibyście podejść do tego problemu, zrezygnowalibyście z narzucania narodom europejskim tych wszystkich norm i regulacji. Tymczasem szefowa Komisji Europejskiej podtrzymuje zakaz sprzedaży nowych aut spalinowych i plan zeroemisyjności w transporcie. Rezultat jest taki: Ameryka dokonuje innowacji, Chiny je kopiują, a Unia reguluje. I właśnie dlatego zostajemy z tyłu, bo zamiast się rozwijać, nieustannie urządzacie sabat klimatyczny.
Z kolei Maciej Wąsik podczas dyskusji o praworządności ostro skrytykował reakcję Unii Europejskiej na zatrzymanie rosyjskiego szpiega przez polskie służby. Tego samego szpiega, który wziął udział w wymianie więźniów z Rosją i którego na lotnisku witał Putin.
Panie Przewodniczący, Pani Komisarz, Szanowni Państwo. Pablo González vel Paweł Rubcow to rosyjski szpieg GRU, który pod legendą hiszpańskiego dziennikarza inwigilował europejskie elity, rosyjską opozycję, w tym Aleksandra Nawalnego. Został zatrzymany w Polsce w lutym 2022 roku. W sierpniu tego roku szpiega Gonzalesa wymieniono na obywateli państw zachodnich więzionych w Rosji. Osobiście witał go na lotnisku Władimir Putin. Dlaczego o tym mówię? Komisja uznała zatrzymanie Gonzalesa w swoim raporcie z lipca 2023 roku za łamanie praw człowieka i wolności mediów. Polski rząd został zaatakowany przez komisję za zatrzymanie szpiega Putina. Dlatego pytam, czy przeprosicie Państwo Polskę za te bzdury? Jaką wartość mają raporty komisji, które powielają propagandę Putina?
W ramach praworządności nawiązał też do aresztowania jego oraz Mariusza Kamińskiego, który siedział w tym samym więzieniu co rosyjski szpieg.
Kiedy komisarz Reynders był w Polsce w styczniu tego roku, Gonzales siedział w areszcie w Radomiu. Czy komisja wie, że w tym samym areszcie, w tym samym czasie, kilka cel obok prowadził głodówkę obecny tu na sali Mariusz Kamiński, którego podległe służby zatrzymały Gonzalesa? Mariusz Kamiński został bezprawnie wtrącony do więzienia przez rząd Donalda Tuska wbrew Sądowi Najwyższemu. Był więźniem politycznym. Dlatego dlaczego w raportach komisja uwzględnia sprawę szpiega Gonzalesa, a obecnie pomija sprawę Kamińskiego czy Wąsika?
Z kolei w ramach dyskusji o mieszkalnictwie w Europie głos zabrał europoseł Konfederacji Grzegorz Braun. W swoim stylu zaskoczył Europarlament inną perspektywą na ten problem, choć przez to, że mówił po angielsku, tłumaczenie nie oddało w pełni jego oratorskich zdolności.
Are you kidding?
Żartujecie sobie? Ci, którzy popieracie tę bezsensowną dyrektywę i koncepcję wspierania w tym zakresie, gdzie sami zaszkodziliście. Chcecie naprawić to, co zepsuliście? Czy to jest to samo miejsce, gdzie mówiono o słynnej dyrektywie o efektywności energetycznej? Czy to jest ta sama Komisja Europejska, która wprowadziła te przepisy?
No cóż, to może wprowadźmy ten wasz eurokomunizm na Saharze. I zabraknie tam pewnie piasku. Ja już to widziałem. Ja mam takie doświadczenie. Pochodzę z takiego kraju, gdzie socjalizm był na siłę wprowadzany przez Moskwę, a teraz staracie się to powtórzyć. Tylko z Brukseli. Bardzo dziękuję.
Chyba jednak najmocniejsze wystąpienie tej sesji plenarnej Europarlamentu zaliczyła Ewa Zajączkowska-Hernik, która zabrała głos w debacie nad prezydencją Węgier w Unii. Europosłanka Konfederacji po raz kolejny zaorała politykę prowadzoną przez Ursulę von der Leyen, która uciekła z sali.
Viktor Orban jest solą w oku unijnych elit reprezentowanych przez Ursulę von der Leyen, która jeszcze chwilę siedziała tutaj na tym miejscu, ale uciekła. Być może demokracja już ją znudziła. Dlaczego premier Węgier jest solą w oku? Bo broni tradycyjnych wartości, broni suwerenności swojego państwa, broni granic Unii Europejskiej przed zalewem nielegalnych imigrantów. Pani von der Leyen i jej unijne elity z kolei wyznają wartości, które uderzają w tradycyjny model rodziny. Deprawują dzieci lewicową propagandą, dewastują gospodarkę Zielonym Ładem, niszczą suwerenność państw członkowskich. I jeżeli Europa ma przetrwać, to musi się wreszcie zakończyć.
Zadeklarowała też chęć do współpracy pomiędzy Polską a Węgrami, po czym uścisnęła rękę premierowi Viktorowi Orbanowi.
Polska i Węgry powinny stanąć na czele wielkiej koalicji państw, by te chore pomysły po prostu odrzucić. Odbudujmy Grupę Wyszehradzką. Sprawmy, by Europa znów była silna, bogata, wielka, dumna, bezpieczna i konkurencyjna. Może pan liczyć na Polaków. Razem odrzućmy tą chorą koncepcję europejskiego superpaństwa. Dziękuję.
I give the floor next to Andrzej Halicki.
I teraz pan poseł Halicki, półtorej minuty.
I to już wszystko na dzisiaj. Jak oceniacie te wystąpienia, które podobało Wam się najbardziej? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Nie zapomnijcie też zasubskrybować naszego kanału po więcej podobnych materiałów. Do zobaczenia.